Przechodzimy do siódemki. 2026 jest już blisko. Jeśli chcesz swoją osobistą prognozę, zapraszam na moją stronę internetową. A teraz siódemka. Jeśli Twoja data urodzenia sprowadza się do 7, to wchodzisz w energię Ketu i od razu mówię, w tym nie ma nic strasznego. Siódemka to ludzie wyjątkowo inteligentni, często genialni w swoim sposobie myślenia, matematycy, fizycy, badacze, wynalazcy, specjaliści od technologii, od rzeczy niewidzialnych, ale realnie działających. Siódemka bywa trochę samotna, ma swoje wewnętrzne światy i specyficzną psychikę, ale jest ogromnie pożyteczna dla świata, bo to ona wymyśla to, z czego korzystają później wszyscy. W 2026 roku siódemka jest w swojej mocy, jesteś na swoim miejscu i to znaczy możesz się realizować maksymalnie, jeśli tylko chcesz. I teraz pytanie, które ten rok Ci zadaje, brzmi: chcesz realizować się na zewnątrz czy do środka? Bo siódemka może być odkrywcą w świecie, ale może być też odkrywcą w sobie. To zależy od wieku, od dojrzałości, od tego, czy żyjesz w napięciu, czy w spokoju. Jeśli idziesz w pracę i karierę, siódemko, używaj intuicji, używaj metafizyki, znaków. W 2026 to jest Twoje narzędzie. Nie wszystko musisz rozumieć logicznie, nie wszystko musisz policzyć, Ty masz czucie. I czasem decyzja ma przyjść przez symbol, przez sen, przez przypadek, przez synchroniczność, przez to, że nagle coś Cię zatrzymało, że coś usłyszałaś, że coś zobaczyłeś. Możesz powiedzieć, to brzmi głupio. Dla ludzi, którzy nie widzą więcej niż tabelka w Excelu, tak, ale siódemka nie jest od tabelki. Siódemka jest od tego, co jest pomiędzy i dlatego w 2026 patrz na znaki, symbole, zwracaj uwagę na sny, na powtarzające się informacje, na to, co wraca do ciebie z różnych stron, bo w twoim świecie nic nie jest przypadkiem. I siódemko, ja ci powiem tak, w 2026 roku świat będzie z tobą rozmawiał znakami. Kot przebiegł drogę, włączasz serial i nagle ktoś mówi dokładnie twój adres, spotykasz człowieka, którego nie widziałeś od 15 lat, pisze do ciebie pierwsza miłość, ptak uderza w szybę, sąsiad, który nigdy nie mówił dzień dobry, nagle zagaduje i proponuje ci coś do kupienia. Ktoś daje ci prezent w kolorze, którego nie nosisz, a on nagle pasuje do tematu twojego życia. Jedziesz gdzieś i słyszysz w kółko jedno słowo, jeden motyw, jeden znak, jakby rzeczywistość się uparła, żeby ci o czymś przypomnieć. To nie ma cię straszyć, to ma cię obudzić, bo twoim błędem jako siódemki byłoby próbować wszystko przepchać siłą. Ja zdążę, ja ogarnę, ja wszystkich wyprzedzę. To nie jest rok na ściganie się i spalanie w konflikcie, to jest rok na intuicję, na wgląd, Na własne kompetencje i na talenty, które rozwijają się w ciszy. W 2026 u Ciebie rośnie nowa ekspertkość, tylko to nie jest wzrost spektakularny, głośny na scenie, to jest wzrost powolny, ale głęboki. Mniej zewnętrznej aktywności, więcej wewnętrznej pracy, medytacja, nauka, samodoskonalenie, praca nad sobą i to jest ten rok, w którym Twoje w środku robi się mocniejsze niż Twoje na zewnątrz. I bardzo Cię proszę, otaczaj się ludźmi, którzy też to rozumieją. Może będą dziwni, może nie będą standardowi, może będą wyglądać jak postacie z serialu, które mają swoje osobne supermoce i na pierwszy rzut oka do siebie nie pasują, ale właśnie o to chodzi. Siódemka potrzebuje swojej drużyny, swojego kręgu, ludzi, z którymi nie musisz udawać prostszej wersji siebie i kiedy ty masz obok siebie takich ludzi, to nagle twoja praca, twój biznes, twoje pomysły zaczynają iść jak trzeba. Bo siódemka nie rośnie w tłumie, siódemka rośnie w środowisku, które rozumie głębię. Pieniądze u siódemki nie przychodzą przez efekt szybko i głośno, one przychodzą przez umysł, analizę, strategię, obserwację, mądre decyzje, oszczędność, cierpliwe budowanie. To jest energia, która umie czekać, umie zbierać dane, umie zobaczyć więcej niż większość ludzi. I powiem Ci coś, co może brzmieć niewygodnie, ale jest prawdziwe. Żyjemy w czasach, które paradoksalnie sprzyjają ludziom związanym z energiami cienia, czyli z Ketu i Rahu. Im bardziej świat jest niespokojny, im więcej w nim chaosu, tym bardziej Ty możesz w tym znaleźć swoją przewagę. Bo Ketu widzi tam, gdzie inni się boją, Ketu rozumie mechanizmy lęku i potrafi je obejść. I to nie chodzi o to, żebyś chciał, żeby innym było źle. Chodzi o trzeźwość. Kiedy inni panikują, ty masz chłodną głowę. Kiedy inni uciekają, ty potrafisz zobaczyć okazję. I to jest jak w inwestowaniu. Jedni sprzedają ze strachu, drudzy kupują, bo widzą wartość. Ketu uczy, strach tłumu to informacja. Nie zawsze trzeba go słuchać, tylko pamiętaj, u ciebie to ma być o mądrości, nie o cynizmie, o strategii, nie o żerowaniu, o długim horyzoncie, nie o łatwym zysku. Siódemka jest zbyt inteligentna, żeby gonić tanią nagrodę. Miłość. U siódemki z miłością bywa trudniej, bo ty nie umiesz żyć płytko, tobie nie wystarczy ładnie jest, tobie potrzeba rozmowy, sensu, wspólnego świata, potrzeba kogoś, z kim możesz porozmawiać o tym, co cię naprawdę porusza, o doświadczeniach, o badaniach, o ideach, o tym, co odkrywasz, a wielu ludzi tego nie uniesie, bo oni żyją na powierzchni.
I dlatego w 2026, kiedy Ketu jest w swoim miejscu, twoja droga w relacjach jest jasna, szukaj człowieka, który ma podobną głębię. To nie musi być druga siódemka, to może być ktoś z energią księżyca, czyli dwójka, jeśli umie słuchać sercem i też tak czuje. To może być ósemka, jeśli ty jesteś aktywna w biznesie i potrzebujesz kogoś, kto rozumie materię. To może być dziewiątka, jeśli potrzebujesz sensu i szerokiej perspektywy, ale jedna rzecz jest kluczowa, ty nie możesz zaniżać siebie do poziomu, który cię nudzi, bo wtedy siódemka cierpnie i wtedy w relacji jesteś sam, nawet jeśli ktoś obok siedzi. W 2026 wybieraj ludzi, przy których możesz być sobą, bez tłumaczenia się, bez upraszczania, bez udawania, że to nie ma znaczenia. Dla ciebie to ma znaczenie i to jest w porządku. I wiesz, co jest piękne w siódemce, że jeśli jesteś osobą duchową, to ty naprawdę potrafisz znaleźć wspólny język z ludźmi głębokimi, wrażliwymi, księżycowymi, z taką energią, która czuje sercem. I wtedy to może być normalna miłość, przytulenie, czułość, bliskość, pocałunki, ale pod tym jest coś ważniejszego, wspólny kierunek i głębia. Nie relacja, żeby nie być samemu, tylko relacja, w której naprawdę idziecie w tą samą stronę. Natomiast jeśli jesteś młoda, młody i aż się w tobie gotuje od emocji, to ja ci powiem uczciwie, sama namiętność siódemkę w końcu rozczaruje, bo Ketu w swoim miejscu nie chce powierzchni. Siódemka nie jest stworzona do układów, w których jest tylko chemia, a potem pustka. Ty potrzebujesz człowieka, z którym możesz rozmawiać, kogoś z tej półki, mądrego, ciekawego, myślącego, takiego, przy którym czujesz, że twoja głowa i twoje serce mają gdzie oddychać. Siódemko, szukaj ludzi, którzy lubią wiedzieć, rozumieć, odkrywać, takich, którzy nie boją się twoich tematów, takich, którzy nie zgaszą się tekstem daj spokój, po co ty myślisz, bo ty masz o tym myśleć, taka jest twoja natura. Zdrowie. U ciebie absolutnym numerem 1 jest sen. Stabilny sen, regularny sen, sen, który regeneruje. Wiem, że wszystkim potrzebny jest sen, ale siódemce szczególnie. Dlaczego? Bo twoja głowa pracuje jak centrum dekodowania świata. Ty masz w środku tyle języków, schematów, znaków, wzorów, skojarzeń, symboli, że czasem wygląda to tak, jakby w twojej głowie non-stop leciał kod.
I ty próbujesz to wszystko złożyć w całość, odszyfrować, znaleźć sens, wyciągnąć wniosek, odkryć kod, a to kosztuje. Dlatego w 2026 roku twoją supermocą jest prosta rzecz, kłaść się wcześniej. Dziewiątka, nawet dziewiąta, przepraszam, nawet ósma, jeśli możesz, wstać wcześniej, bo dla siódemki cisza poranka jest jak paliwo. Medytacja, praktyka, oddech, wszystko, co porządkuje umysł, daje ci stabilność. A kiedy nie śpisz, kiedy się przeciążasz, kiedy noc cię wciąga, wtedy siódemka potrafi odpłynąć w nerwowość, w napięcie, w rozjazd. Przechodzimy do ósemki, a siódemkę zapraszam do zostawienia daty w komentarzu.